Szwabie, no ty też. Tak. Jak widzicie, całkiem nieźle mi idzie, ale przeciszę sobie słuchaweczki. O kurna. Cofnąć się. Jesteś na górze jeszcze? Dobra. Idziemy. Idziemy. Idziemy do przodu. Wow. Nie wiadomo skąd się wziął, dobra. Ze Czernow za karę. A chujowo. Ze Czernow za karę nosi yy, sztandar. Znaczy tą. Yy, no, flagę. O, wy chuja. No kurna, no. Dobrze, że tu nie jest yy, karane to. Wiecie, cofanie o ileś tam do tyłu za friendly fire. Spoko, to są czołgi nasze. O macie. Wszystkie podchodzą pod muszkę. Dobra. O, o, patrzcie, o. Patrzcie, cwaniaczka. Nie poszło mu zbytnio. Dobra. Dobra, idziemy przez okno, przez okno, przez okno, hop. I o, idziemy tutaj. Dobra. Lecimy tutaj. O, czekaj na sygnał. No przecież jeszcze nie poszedłem. I niedługo będzie koniec, z tego co widzę. Dobra, rusz dupę, Reznow. O, lecimy. Tak. Yy, ojej, oj, oj, oj. A, no jeszcze lepiej. Dobra, czyli musimy zniszczyć... O. Dobra, już by mnie dawno zabili, jakby chcieli. Pewnie tak by to wyglądało na legendarnym, na najtrudniejszym. Dobra. Kurna, no i nas zabili. Ajajajajaj. Pierwszy zgon w tej misji. Biegniemy. Dobra, poczekamy. Zmienię sobie na to, przeładuję. Tak. No jak widzicie, już niezły tu rozpierdol, że tak powiem. I lecimy. Więc y, trzeba się trzymać z daleka od aut. Dobra. Ua.
O, kurwa. Cwaniacki. Cwaniaczki. Gdzie ty biegniesz? Dobra. E, więc musimy się pozbyć jakoś tych... Yy, no, dobra. Dobra, yy, spieprzamy stąd. Jakoś tych dział musimy się pozbyć. O, mamy pancerzaka, dobra. To mamy do następnego. Ale działa nie zniszczyłem, no cóż, przykro mi. Starałem się. O kurwa. Kurwa, zamieniłem. A. Dobra. Nie zwróciłem uwagi nawet, że zamieniłem to na to. Chujstwo. Dobra. I spieprzamy stąd, kucamy. Dobra. Jeszcze dwa. Takie działa, ale te dwa następne są już chyba trochę dalej, niestety. Kurwa no, jak Reznow jebnie granata, to już jest koniec. Czajniczek. Czajniczek. Czajniczek dostał. Dobra, kurwa. O kurwa. Cofaj się, cofaj się, cofaj się. Kłacie. Dobra, idziemy z drugiej strony. Szczerze mówiąc wam powiem. Wiem, że tu jeszcze... O kurczę pieczone. O. Tędy, o. No. Nie mogę! Jak to nie mogę? No ta, jeszcze granat mi tu rzućcie. Nie wiem kto. Ciekawe kto niby mi tu rzucił ten granat. Kutas głupi. Dobra. Okej, tu mamy jakąś broń. O! Okej. Dobra. A, bum! Dobra. Daliśmy radę. Skoro tam jest czysto w miarę... E, szybko, szybko, szybko. Spierdalamy stamtąd. To wysadzamy. O, bum! Dobra. Dobra, przeładowujemy sobie. Już została jedna.
A wychyl się tylko. Kacapie pieprzony. Kacapie nie, szwabie. Kacapy to my. Już. O kurwa! Oż ty drucie głupi. O kurwa. O kurwa! Mać, no nie pomyślałem o tym, że ktoś tu może być. Mm, mhm. O ja pierdolę, o. Dobra. Dostali. E, nie, nie mogę. O kurwa mać. Dobra. E, a to nasz. O. Patrz cwaniaczka, patrz cwaniaczka. Giń. Ale gdzie jest to działo? No jak ja mam się do nich dostać? O kurwa mać. Gdzie ono jest? Tam jest. Tu jest, o. Dobra. Lecimy stąd. O kurwa! Lecimy, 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 lecimy. Jeb! Dobra. Dobra, zniszcz przy zadanie ukończone. Odepchnąć ich. Okej. Nie, wyżej już nie wiem. Aj, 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 ale... O, pancerz jaka to mają? Albo snajperkę. Znaczy no... Wiecie. Kurwa, kto tak do nas siecze? Dobra, idziemy tu. Podniesiemy. Oj, aha, dobra. Już wiem nawet skąd. Ale żałosne to było moje... Moje... Kurwa, jeszcze? A nie, już wejdź do Reichstagu. Dobra. Gincie, kurwy. Dobra. Idziemy na górę. No właśnie, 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 właśnie. A, a, a. Dobra. No właśnie. Myślę, że coś, cwaniaczku, cię nie widziałem. O! O kurwa. A tego tu wcześniej nie było. O! Jak? <laughs> Kurwa, co za idiota to rzucił. O, na górę. No nie, na to już nie. Ale tu można. Ja. Dobra. P P się zamienimy na to. Sprawdzimy. No, na górę.
Dobra. Bum. Bum. No kurwa. Ja pierdolę. Cztery. Macie tutaj, o. O kurde, ale urwałem. Ale osiągnąłem punkt kontrolny. Ciekawe, czy mi zaliczy go. Aha, to mi zaliczyło, dobra. <laughs> Spoko. Mhm. Czyli trzeba iść forward, kurwa. Do przodu znaczy się. O, idziemy do przodu. O kurwa. O. <laughs> Ale boli. Znowu zginąłem. Dobra. Yy, tak. Dobra, ten dostał. Skąd ja mogłem dostać? Kurwa mać. O, tu mamy... <gasps> Mamy tą lepszą, o ja. Fajnie. Dobra. Podnieśmy sobie to, dobra. Lecimy z tym. Dobra. Kurwa, zejść na dół. O ja pierdolę. No, zabito cię strzałem z pancerzyka, świetnie. Ajajajaja. No i znowu tutaj, dobra. Nie, nie przeładowywuj, tylko zamień. I te pancerzeki jebane trzeba zdjąć, kurwa. Tak. O, tam jest. Coś. Ła. Ale sadzą tymi pancerzykami. Jest tam jeszcze? Nie ma. Ale tu jest... Jest. Kurwa, jest. Żyje tam. Ten plebs. Czekamy aż... O. Dobra. To już go nie ma. <laughs> Ale jest jeszcze tam. A skończyły mu się naboje. Dobra. Jeszcze jakiś? Chyba, bo już się zgubiłem. Więc co? E, powiem wam tak. O je! A to jebak leśny. No myślałem, że zginął. Powiem wam tak. Mołotow! A, trochę niżej. Mołotow! O kurwa! Granat. <laughs> Aha. Ej. Dobra. Czyli znowu jesteśmy tutaj. Porzucamy tego granata, kurwa. E, no, trzeba przeładuj. Tak was tu mało jest. Tak, przydaj się do czegoś, nie?
Okej, y. Haha. O, jak mi przykro. O, dostał headshota. A, tam jest, dobra, widzę. Pojawił się następny. To spierdalaj, dobra. Wybuch granat. Odżyć trzeba. E, tu jeszcze, o, tu. Teraz. Widzę, że mało amunicji, no. Nie mam już z czego przeładować, dobra. Weźmiemy sobie z powrotem pepeszę. Przydałoby się w końcu ruszyć do przodu. Tak. O, patrzcie, ile tutaj pepeszy leży. Kurwa. <laughs> Haha, ale ciekawa muzyczka. Nie wiem, czy wy słyszycie ją, ale jest y, zajebista. I musimy poczekać na tego druta tutaj, co jest. O właśnie, tamtego. I tamtego zdjąć. O kurwa. Yep. Dobra. Pancerz szreki zdjęliśmy. W sumie to nie pamiętam. No ja pierdolę. Nie pamiętam, jak długo to trwało. A, dobra. Wystarczyło ich tu zdjąć. Dwa. Gincie, no. O ja pierdolę. Dobra. Możemy iść. Gincie, kurwa mać, w końcu. <laughs> Tak mi przykro, naprawdę. Oni tam